Dzisiaj skupiamy się na plusach i to plusach zdrowego biustu, bo właśnie o tym traktuje ta akcja, o tej e, samokontroli, o tym, żebyśmy my tak naprawdę wzięły sprawy, a właściwie biusty, w swoje ręce. No i czy ty dlatego postanowiłaś wesprzeć po raz kolejny już e, tą akcję?
Tak, jak e, ja od paru lat jestem ambasadorką akcji Dotykam, Wygrywam, z czego jestem bardzo, bardzo dumna. E, Tak samo jak e, ze znajomości z Izą Sakutową, która uświadomiła mi, e, jakie biustonosze nosić, w jaki sposób, jakie zakładać, jakie dobierać. I to wszystko jest e, jak naczynie połączone i, i jestem z tego bardzo, bardzo dumna. I uważam, że powinniśmy jak e, najczęściej i najwięcej mówić o tym, w jaki sposób badać, jak często badać swoje piersi i żeby badać je samemu po pierwsze, a po drugie, żeby chodzić do lekarza i jednak kontrolować to też przez lekarza em, co jakiś czas. Ja jestem obciążona genetycznie, więc robię to co pół roku. Normalnie kobiety powinny robić to co rok.
Obciążona genetycznie, czyli rozumiem, że w twojej rodzinie były sytuacje raka, tak?
Tak, tak, raka piersi.
Okej, a ty jesteś na przykład z tym pogodzona? Bo jakby mam wrażenie, że dla niektórych ludzi słowo rak e, już e, jest taką jakby diagnozą i strachem. Byłam ostatnio na konferencji dotyczącej raka i jednak e, wiele osób ma te komórki. Bardzo często jest też tak, że nawet jak już okazuje się, że powiedzmy mamy guza czy raka, to jest on niezłośliwy i po prostu łatwy do wycięcia. Jak na przykład ty do tego podchodzisz?
No ja oczywiście się boję, jak, jak e, każda kobieta, jak każda osoba z słowa rak. I e, rzeczywiście jest tak, e, że, że słyszy się o tym, mimo tego, że ta diagnostyka jest zupełnie inna, że e, leczenie w tej chwili też jest zupełnie inne, to mimo wszystko słyszy się, ja e, w, dwa tygodnie temu miałam taką sytuację, że o raku, akurat piersi y, też, e, dowiedziałam się, w, że trzy osoby z mojego bardzo bliskiego otoczenia mają raka. E, I byłam przerażona tym, że to jednak cały czas, e, cały czas jest ogromny problem. E, Dlatego naprawdę badajmy się, róbmy to co miesiąc, e, co pół roku, co rok chodźmy do lekarza e, i, e, i mówmy o tym. Mówmy o tym, bo jeżeli my powiemy jednej osobie, ona powie dwóm osobom, to pójdzie efekt domina i, e, i będziemy mówić o tym wszyscy.